Jestem, proszę Państwa, naładowany nowymi informacjami rewelacyjnymi. Będę się nimi dzielił w najbliższych programach, natomiast to w związku z tym, że zakończyłem właśnie nową książkę o masonerii pod tytułem Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia jeden Wielki Reset, która ukaże się w dniu dziesiątego maja, będzie oczywiście w sprzedaży, już jest w sprzedaży w wydawnictwie Kapital. No i informacje dotyczą nie tylko naszej teraźniejszości, ale również naszej najbliższej przyszłości, naszej, to znaczy polskiej, ale również europejskiej, amerykańskiej, bo wielki reset, wielki, yy, wielka rewolucja przemysłowa, yy, rząd światowy, to wszystko yy, mamy o krok. Zapraszam do lektury tej książki. Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, co się nazywa Krajowy Plan Odbudowy. Będę mówił o tym, jakie to jest oszustwo. Zapraszam Państwa do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do pisania komentarzy. To wszystko spowoduje, że większa będzie oglądalność tego kanału. W pewnym momencie pojawiła się informacja, że nasz rząd ma krajowy plan odbudowy. Opozycja domagała się szczegółów, wszyscy czekali. Wrażenie, jakie mieli przeciętni Polacy, było takie, że no jest to jakiś plan autorski rządu pisowskiego, plan autorski premiera Morawieckiego, coś, co spowoduje, że wyjdziemy z kryzysu, że będzie nam lepiej, że będzie większy dobrobyt i tak dalej, i tak dalej. No i teraz tak, po pierwsze, Krajowy Plan Odbudowy nie jest pomysłem Polski. Po drugie, nie jest to nawet pomysł unijny, chociaż żeby otrzymać te siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych, mamy Unii przedstawić Krajowy Plan Odbudowy. Tak mają przedstawić wszystkie państwa. Natomiast ten Krajowy Plan Odbudowy jest wszędzie w zasadzie taki sam i znaczy różni się oczywiście w pewnych szczegółach w zależności od tego, jak pewne sektory gospodarki tam w jakim stopniu już funkcjonują. I jest to plan wielkiego resetu, który został opracowany zupełnie gdzie indziej, który obowiązuje na całym świecie. Ten sam plan przedstawił Biden, I teraz co ciekawe, ten plan jest. Można sobie otworzyć stronę rządową i tam jest dokument pod takim tytułem, który ma ponad dwieście trzydzieści stron drobnym maczkiem. No jest to ciężka lektura, prawda, bo język tam jest ciężki, to pewnie Państwo się domyślają, taki język urzędniczy, nie tylko urzędniczy, taka nowomowa, nie, w tym sensie nie tylko urzędniczy, no ale, ale jest, jest dostęp do tego. I teraz przejrzałem internet pięć razy w te i we w te i nie znalazłem żadnych komentarzy, żadnej prezentacji tego planu. I tak jakby to była jak jakiś nakaz, że się go nie prezentuje. Ale z wypowiedzi polityków wynika, jakby oni też nie znali tego planu, prawda? Bo nawet próbowałem znaleźć wypowiedzi polityków Konfederacji. Znalazłem wypowiedź Grzegorza Brauna, znalazłem wypowiedź kandydata na prezydenta z Konfederacji, czyli Krzysztofa Bosaka. No i te, te wypowiedzi były bardzo krytyczne. Grzegorz Braun mówił o tym, że to zabiera nam suwerenność. Bosak mówił, że to wprowadzi jakieś dodatkowe podatki, że tutaj nam utrudni życie. Ani jedna, ani druga wypowiedź nie dotyczy istoty programu, no bo program mówi o realizacji wielkiego resetu w Polsce i to jest jego istota i to jest najbardziej przerażające. I teraz w tym programie, znaczy oprócz tego programu dwieście trzydzieści, tam bodajże dwie strony, jest coś takiego na stronie rządowej, co się nazywa skrócony Krajowy Plan Odbudowy. I to jest opracowanie na sześć stron, które obejmuje sumę tylko dwadzieścia trzy miliardy osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. Nie wiem, czy to jest na najbliższy rok, jakoś tak niejas-, nie, niejasny sposób to zostało zaprezentowane. I tutaj najlepiej widać, bo rozpisane to jest w takie tabelki i rubryki, znaczy te sumy są wpisane w rubryki. I jedna rubryka to jest cyfryzacja, druga rubryka to jest ochrona środowiska, a trzecia rubryka to jest inne. I Głównie te wydatki z tego Krajowego Planu Odbudowy są z rubryki cyfryzacja i ochrona środowiska. I jak wyliczyłem, to z tych dwudziestu, z tej, tej pierwszej transzy dwudziestu trzech miliardów osiemset pięćdziesięciu milionów, wydatki na to inne, nie cyfryzację i nie ochronę środowiska, wynoszą pięć miliardów pięćset milionów, czyli koło dwudziestu procent, koło dwudziestu procent, czyli prawie osiemdziesiąt procent jest na cyfryzację i ochronę środowiska. Co to znaczy cyfryzacja? To znaczy wprowadzenie na, na internet rzeczy, na zbudowanie inteligentnych miast, na mega inwigilację wszędzie, na szybki internet docierający do każdego domu i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, nawet w tym skróconym programie jest to zafałszowane, prawda? Bo jest taka dług, duża rubryczka transformacja strukturalna w obszarach kluczowych dla rozwoju polskiej gospodarki. No i na to jest przeznaczone w tej pierwszej transzy osiemset siedemdziesiąt jeden milionów. No i ktoś by pomyślał, to nie jest ani na cyfryzację, ani na ochronę środowiska. Natomiast ja nie przeczytałem całego tytułu tej, tej transzy, tej płatności osiemset siedemdziesiąt jeden milionów, bo cały tytuł jest taki. Transformacja strukturalna w obszarach kluczowych dla rozwoju polskiej gospodarki, kreseczka, przemysł cztery zero. No i teraz jak ktoś to przeczyta, <clears throat> taki zwykły Polak, to pomyśli, pomy-, to myślę, że nie dojdzie, o co tu chodzi. I sformułowanie przemysł cztery zero potraktuje jako jakieś niejasne, nieznane sobie sformułowanie. Natomiast przemysł cztery zero to chodzi tu o czwartą rewolucję przemysłową. <clears throat> A czwarta rewolucja przemysłowa to inaczej się nazywa wprowadzenie internetu rzeczy. <clears throat> Czyli wprowadzenie sztucznych inteligencji, które będą zarządzać wszystkimi przedmiotami. Zresztą każdy przedmiot, jakikolwiek, będzie inteligentny, znaczy na przykład też i suszarka do włosów, nie mówiąc o samochodzie czy czymkolwiek, telewizorze i tak dalej. I <coughs> Czwarta rewolucja przemysłowa doprowadzi do tego, że dziewięćdziesiąt procent ludzi straci pracę, prawda? Bo yy, nie będą potrzebni kierowcy, bo będą autonomiczne samochody, nie będą potrzebni sprzedawcy, bo będą autonomiczni <coughs> sprzedawcy, to znaczy sklepy będą samoobsługowe bez sprzedawców yy, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Czyli jeżeli ja tutaj wyliczyłem, że z całego tego budżetu dwadzieścia trzy miliardy osiemset pięćdziesiąt milionów, aż pięć miliardów jest na jakby jakieś normalne rzeczy, to mogę się mylić, prawda? Bo może się okazać, że w innych rubryczkach też jest coś wpisane <coughs> w taki sposób, że prawda jest zakamuflowana. I na przykład w tym programie mówi się o pomocy dla małych i średnich firm z tych siedmiuset siedemdziesięciu miliardów. Znaczy pamiętajmy, że to nie jest pieniądze te siedemset siedemdziesiąt, które otrzymamy natychmiast, tylko to jest rozpisane na lata i większość z tego jest pożyczką, kredytem. Nikt nie podał informacji na temat, jak wysoko oprocentowane. No i tam jest wypisana pomoc dla firm i tej pomocy dla firm jest no, bardzo dużo, to jest na tysiące firm i każda firma mała lub średnia ma otrzymać, o ile dobrze pamiętam, a wydaje mi się, że bardzo dobrze pamiętam, szesnaście tysięcy euro. szesnaście tysięcy euro, no to jest ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, to zależy od, od kursu euro. No i teraz no, uciecha, mała firma dostanie ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, no tylko pytanie, na co ona otrzyma. No i odpowiedź jest jasna, precyzyjna. pięćdziesiąt procent tej sumy ma iść na zakup programów komputerowych i licencji. trzydzieści procent tej sumy ma iść na szkolenie związane z tymi programami i licencjami, a dwadzieścia procent tej sumy ma iść na doradztwo związane z funkcjonowaniem tych programów i licencji. Dodatkowa informacja jest taka, że jeżeli taka firma się zdecyduje na, na to wszystko, to yy, najprawdopodobniejszy skutek będzie taki, że no dzięki przyjęciu tym programów i licencjom zaoszczędzi, bo będzie mogła zwolnić z dwóch, trzech pracowników, <laughs> prawda? Czyli skutek będzie taki, że no może firma coś zyska, yy, ale no generalnie na tym Stracimy. Poza tym jedna rzecz dodatkowa, że oczywiście te programy, licencje, doradztwo, no to będą pieniążki dla nich. To będą pieniążki, które, za które trzeba będzie zakupić rzeczy z zewnątrz, z zewnątrz Polski, prawda? Czyli dostaniemy pożyczkę od Zachodu na te trzydzieści pięć czy tam ileś miliardów euro, będziemy musieli im spłacić tą pożyczkę, a za tą pożyczkę kupimy od nich towary, które nam są nie, tak naprawdę <coughs> wcale niepotrzebne, bo no wyobraźmy sobie restaurację, bo restauracje mają teraz największe problemy, która sobie zakupi za sześćdziesiąt tysięcy oprogramowania. Prawda? Znaczy, no może jej się przyda, może będzie mogła zwolnić jednego czy drugiego pracownika, tylko no, jak jej to pomoże w przetrwaniu. I teraz jeżeli przeglądamy cały ten program, no to właśnie tam jest wciąż mowa o autonomicznych pojazdach, o inteligentnych miastach, o programach komputerowych. Na to ma iść, no oczywiście jest ochrona środowiska, tylko że ta ochrona środowiska, no to jest jakby zburzenie wszystkich elektrociepłowni i tak dalej, wszystkich elektrowni i wprowadzenie na to nowego typu czystej energii, prawda, i znowu kolosalne <coughs> pieniądze, które będziemy musieli w znacznej części zwrócić, do, do czego będziemy musieli też dopłacić z budżetu państwa. I no powiedzmy, no, całkowita likwidacja węgla, prawda, już nie wiem, jak to się stało, że górnicy się zgodzili, prawda, że kopalnie się w Polsce zamknie wszystkie, prawda. Może zgodzili się dlatego, że datę, jaką postawiono, to jest bodajże dwa tysiące pięćdziesiąty, no to to jest za dwadzieścia dziewięć lat, więc zwykli ludzie w takiej perspektywie czasowej <clears throat> to się mogą zgodzić na wszystko. I jest inna ciekawa rzecz jeszcze związana z tym programem, prawda? Bo jeżeli wejdziemy na portal T V N dwadzieścia cztery godziny, to znajdziemy tam wywiad z ministrem zdrowia aktualnym, który mu na pytanie, kiedy się skończy pandemia, odpowiada, czterdziestolatki tego nie dożyją. No, ciekawa wypowiedź, bo tak głównie w telewizji mówi, że jak się wszyscy wyszczepią, to już będzie po pandemii. I z tego programu wynika, że jakby pandemia się nie skończy. W ogóle. Dlatego, że masę pieniędzy, olbrzymie pieniądze są przeznaczone na to, żeby praca była zdalna, żeby ludzie trzymali dystans, żeby w szkołach była nauka zdalna albo ewentualnie ta hybrydowa. No i co ciekawe, zakłada się, że polskie społeczeństwo będzie bardzo chore. I teraz pytanie, czy ono będzie, ma być chore <coughs> od wirusów jakichś, czy ma być chore z jakiegoś innego powodu, prawda? Na przykład od przyjęcia pewnych medykamentów, które wszyscy mamy <coughs> przyjąć. W każdym razie bardzo duże pieniądze idą na służbę zdrowia, z tym, że zdecydowana większość tych pieniędzy idzie na cyfryzację tej służby zdrowia, na cyfryzację pacjentów, prawda? To znaczy przeszkolenie pacjentów, żeby oni potrafili wykorzystać komputery, programy komputerowe do kontaktu z lekarzem, prawda? Czyli olbrzymie pieniądze idą, to jest zaznaczone w poszczególnych rubrykach, na leczenie zdalne, na badania zdalne, prawda? Bo no, pamiętajmy, że w maju dwa tysiące dwudziestego powstała w Polsce firma, która uzyskała licencję do produkowania chipów tutaj między kciukiem a palcem wskazującym i ten chip ma zawiadamiać <coughs> centralę o chorobach, jakie mamy, o koronawirusie, raku, cukrzycy i tak dalej, prawda? I, czyli badania, badania zdalne. I przeszkolenie też oczywiście lekarzy i całego personelu medycznego na, na leczenie zdalne, kontakty zdalne. No i jest też taka ciekawa rubryka, która mówi, że natychmiastowo zwiększy się liczbę studentów medycyny co najmniej dwukrotnie. Prawda? Czyli jest założenie, że za powiedzmy siedem osiem lat będziemy mieli dwa razy tyle lekarzy, co mamy. No i teraz ja przez dwadzieścia lat pracowałem na uczelni, w tym dziesięć lat społecznie, można powiedzieć, a dziesięć lat już za pieniążki, za pensję. I byłem świadkiem tego procesu, który na tych uczelniach się odbywał. Kiedy ja studiowałem w Akademii Teologii Katolickiej, to był taki polski Oxford. Na moim roku były trzy osoby. Na roku żony, która studiowała co innego, etykę, bo ja historię, filozofię, metafizykę, były trzy osoby. No, jakość tego nauczania była niesamowita, prawda? Wyobraźcie sobie Państwo seminarium czy ćwiczenia, na którym są trzy osoby i profesor tymi trzema osobami się zajmuje, z nimi rozmawia, doszkala ich, prawda? Przepytuje, dopytuje, poprawia i tak dalej, i tak dalej.
A później pojawiło się takie zjawisko, że państwo płaciło uczelniom, dawało im budżet, płaciło im od łebka, od łebka studenta. Spowodowało to dwa zjawiska. Po pierwsze, liczba studentów się zwiększyła drastycznie z trzech do stu. Na Uniwersytecie Warszawskim to ze stu do dziesięciu tysięcy. No i się pojawiły takie rzeczy jak nocne kolejki, żeby uzyskać promotora do pracy magisterskiej, prawda, że student musiał wstać szesnaście godzin, żeby, żeby sobie załatwić promotora do pracy magisterskiej. No oczywiście jakość tych studiów spadła drastycznie, no bo ćwiczenia prowadzone w grupie pięćdziesiąt osób, analiza tekstu na przykład na historii filozofii, no to ile osób mogło aktywnie wziąć udział w tych ćwiczeniach? Dalej pięć sześć. <clears throat> Reszta była tylko widzami, mogli to oglądać faktycznie przez, przez internet. No i teraz sobie wyobraźmy, że to samo wyrabiają z uczelniami medycznymi, prawda? Że zamiast na roku było powiedzmy na roku dwudziestu studentów, na roku medycyny, i tak to było za dużo, i tak oni już ich jakość pracy, jakość wykształcenia była niższa. No to jak teraz będzie dwa razy tyle, no to, to już w ogóle ci lekarze nic nie będą umieli, prawda? Ja mam takie osobiste doświadczenia. Pewnego dnia żonie się zrobiło słabo, coś miała z sercem, yy, słabła, zaprowadziłem ją do, do lekarza tego pierwszego kontaktu, przyjął ją od razu, pierwszy z brzegu lekarz jaki był. No i yy, w pewnym momencie, jak żona referowała, ja siedziałem obok niej, te swoje doznania, to lekarz otworzył szufladę, wyjął z niej jakąś książkę i położył przed sobą. I przyszła pani z recepcji, coś chciała od tej lekarki, lekarka wyszła z panią z recepcji, a ja przeszedłem na drugą stronę stołu i przeczytałem okładkę tej książki. To był podręcznik dla studentów medycyny, udzielanie pomocy w nagłych wypadkach, zasłabnięcia i tak dalej. Prawda? Czyli yy, <laughs> zabawne, natomiast, znaczy no, zabawne, bo że nic się nie stało, nie? Znaczy w sumie. Yy, gdyby się coś stało, to by nie było takie zabawne. Natomiast no, te, tego, tego możemy oczekiwać. Wracając do generalnego tematu. Krajowy Plan Odbudowy Polski, to tutaj się zgodzę Ze sformułowaniem Grzegorza Brauna, że to nie jest krajowy plan odbudowy, tylko to jest krajowy plan utraty suwerenności, zniszczenia, zbudowania e, świata, w którym o wolności będziemy mogli pomarzyć, krajowy plan przekształcenia e, Polski za pomocą czwartej rewolucji przemysłowej w zespół inteligentnych miast i inteligentnych farm, krainę zamieszkają, zamieszkałą przez bezrobotnych, którzy mają się cieszyć z tego powodu, że nie mają żadnej pracy, bo będą mieli dostęp do każdego dobra, bo każde dobro będą mogli wypożyczyć. Dziękuję bardzo.